Cześć, siemanko. Słuchajcie, dzisiaj sobie przygotuję nasionka kanny. Jak ona się nazywała? Wielokwiatowa mix. Od Piotra z kanału Kanna w ogrodzie. I co? Ja trochę zmodyfikuję ten jego plan. Wezmę pilnik. <laughs> Pilnikiem to chyba szybciej pójdzie. Jak nie, to papier, papier też mam jakiś. Nawet kleszczyki sobie zorganizowałem. Nie mam wacików, raczej pewnie żona ma, tylko nie wiem gdzie, a jej nie ma. Więc użyję sobie waty. Już mam wszystko przygotowane. No i myślę, że tylko kurde, nie wiem od której strony to się piłuje. Czy od strony tej, takiej, tutaj, takiej, czy drugiej? Kurde, nie wiem. Nie mam pojęcia. Wypiłuję od przodu po prostu. Czołóweczkę zedrę. Wciepię to do waty mokrej i niech kiełkuje. Nie będę poddawał tego stratyfikacji zimno-ciepło, bo po prostu mi się nie chce. A bardziej niż mi się nie chce, nie mam czasu. Więc muszę najpierw to spiłować, bo faktycznie nie, nie kłamał Peter. Twarde to to. Jak kulki pieprzu. Chyba że to pieprz. <laughs> No. Chycę sobie kombinerkami. Spróbuję najpierw rękami, palcami, a potem kombinerkami najwyżej chycę. Kleszczykami znaczy się. O pilnik, może będzie szybciej, jak nie, no to o papier. I jest tego trochę. Boże, gdzie ja to wysieję? Uaa! Ale będzie polana. Cała taka polanka. Ciekawe, jakie to duże rośnie w pierwszym roku. No nic, zobaczymy. Wezmę się za to piłowanie.
<laughs> Jakie to twarde. To nie będzie takie proste. Chyba sobie za gruby ten pilnik wziąłem. To nie jest takie proste, hop siup. Nie, pilnik to głupi pomysł. Trzeba może faktycznie chycić to w kleszcze. O kurde, to pstryka. Ja cię nie mogę. Gdzież ten papier? <laughs> Latająca kanna. Słuchajcie, to jest jak z drapki. Człowiek ściera, ściera i zagląda, czy coś wygrał. O Boże, Boże. Słuchajcie. Pilnik do metalu, kleszczyki. Najlepsza metoda. Próbowałem na papierku do, do bani. Od pilnika, od drewna to w ogóle od, od, odpadało, strzelało we wszystkie strony. Pilnik do metalu, kleszczyki załatwiają całą sprawę. Dobra, na razie ten temat na bok. Jeszcze trochę mi zostało do spiłowania, ale to zrobię już później. Zobaczcie na to. Moja marakujka. Sprzedałem tą dużą z owocami, ale wziąłem sobie dwie takie gałązki. To po prostu dwie gałązki uciąłem i ukorzeniłem. Zobaczcie.
Mnóstwo korzeni. Metoda woreczkowa na okno i sukces murowany. Także będę mógł kontynuować przygodę, tylko już nie na taką skalę. Nie będę miał czterech roślin w jednym, maksymalnie dwie. I nie będę tak, nie będzie to już takie wielkie, toporne, ciężkie, tylko zrobię to całkiem inaczej, żeby było to lżejsze i żeby mógł to wnosić i wynosić. No. Dobra. Ja piłuję dalej te nasionka, bo ich jeszcze mam trochę. Potem co? Namoczę tą watę, cyk, zamknę wieko, położę na okno i będziemy czekać. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Oczywiście nie tak w grupie zostawię, tylko porozstawiam wszędzie i przykryję. Ok. O rany. Jeszcze dwie sztuki. Jeszcze dwie sztuki i finał. Powiem wam, że naprawdę jest to bardzo twarde. Tak jak mówię, nie naśladujcie mnie, bo ja nie jestem profesjonalny. Szczerze mówiąc, to sam nawet nie wiem, co robię. <laughs> Domyślam się, że rozwalam łupinkę nasionka, żeby szybciej wykiełkowało. No to aż tak, no to tyle to każdy chyba wie. Ale czy robię to fachowo, czy od dobrej strony? Nie mam pojęcia. Więc jak chcecie mieć fachową poradę i tak dalej, to wejdźcie do Kanna w ogrodzie. A tu u mnie możecie się tylko pośmiać, bo sam słabo w to wierzę. Aha, i nie wkładajcie palca tu między to, o tak, nie trzymajcie sobie, żeby ta nie wypadywała, bo jak wypadnie i jak się tymi szczypczykami palca przygryzie, wiem, bo właśnie sobie tak zrobiłem, na szczęście delikatnie, ale już czuję, jak mocno ściskam te kleszcze, więc nie trzymajcie sobie tego palcem. To tak, taka wskazówka. Ktoś się musi przejechać, żeby... Jeden musi się skaleczyć, żeby drugi już tego nie, powta- nie powtórzył. Dobra, mam już zrobione wszystkie. Tu mi jedna wpadła. Niektóre trochę... O kurde. No, dużo tego. Yy, jest tego sporo. Co tu w ogóle mi się wyrabia? Dobra. Może zrobię to poza anteną, bo siara jak nic. <laughs> Przepis jakże na tego wspaniałego gołąbka znajdziecie pod spodem w opisie pod filmem. Jest to gołąbek klasyczny, czyli liść kapusty, mięcho, ryż i bon appetit.